Nowe Renault Clio 2026 to subkompaktowy hatchback, który po raz kolejny udowadnia, dlaczego ta seria od lat pozostaje jednym z najchętniej wybieranych modeli w Europie, a w dzisiejszym materiale na kanale The Hustle Code przedstawimy Wam pełną i szczegółową prezentację tego świeżo zaprezentowanego auta, które wnosi zupełnie nową jakość do segmentu miejskich samochodów. Renault postawiło w tym roku na odświeżony język stylistyczny, który łączy smukłe, dynamiczne linie z bardziej agresywnym przodem, nowymi reflektorami LED Pure Vision oraz szerszą atrapą chłodnicy nadającą samochodowi nowoczesnego, dojrzałego charakteru. Nadwozie zostało dopracowane pod kątem aerodynamiki, dzięki czemu Clio 2026 prezentuje się nie tylko atrakcyjnie, ale również oferuje jeszcze lepszą efektywność paliwową. W środku znajdziemy całkowicie przeprojektowaną kabinę, w której Renault postawiło na połączenie minimalistycznego designu, wyższej jakości materiałów oraz nowej architektury kokpitu, obejmującej 10-calowy cyfrowy zestaw zegarów i 9,3-calowy ekran multimedialny z systemem OpenLink opartym na Android Automotive, zapewniającym dostęp do Google Maps, Google Assistant i pełnej integracji ze smartfonem bez konieczności używania telefonu. Auto oferuje również nowy, bardziej komfortowy system foteli z lepszym podparciem bocznym oraz większą ilością miejsca zarówno z przodu, jak i na tylnej kanapie, a bagażnik o pojemności około 391 litrów pozostaje jednym z największych w swojej klasie. Pod maską Renault udostępnia kilka wariantów napędowych, m.in. ekonomiczny pierwsze 0 tcze, mocniejszy pierwsze 3 tcze oraz hybrydową jednostkę E-Tech o mocy 145 km, która oferuje cichą pracę, niskie spalanie oraz możliwość jazdy w trybie całkowicie elektrycznym przy niższych prędkościach. Wersja hybrydowa została ulepszona dzięki nowemu oprogramowaniu zarządzającemu energią, co przekłada się na jeszcze lepszą płynność i oszczędność jazdy w mieście. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Clio 2026 wprowadza najnowszy pakiet systemów Renault Easy Drive, w tym adaptacyjny tempomat, asystenta utrzymania pasa ruchu, autonomiczne hamowanie awaryjne z wykrywaniem pieszych i rowerzystów oraz półautonomiczny tryb jazdy na autostradzie, który ułatwia prowadzenie podczas dłuższych podróży. Auto jest również bardziej wyciszone dzięki ulepszonej izolacji i nowej konstrukcji podwozia redukującej drgania. Renault zadbało również o personalizację, oferując kilka nowych wersji wyposażenia, takich jak Evolution, Techno i najbardziej sportowa Esprit Alpine z unikalnymi elementami stylistycznymi oraz dynamiczniejszym zawieszeniem. Clio 2026 to nowoczesny, dopracowany i bardziej inteligentny hatchback, który idealnie wpisuje się w potrzeby współczesnych kierowców szukających ekonomicznego, stylowego i zaawansowanego technologicznie auta do codziennego użytkowania, a w dzisiejszym odcinku pokazaliśmy, dlaczego ten model już teraz zdobywa ogromne zainteresowanie na rynku europejskim i zapowiada się na jeden z najciekawszych wyborów w swojej klasie na rok 2026.